Bez żadnych ceregieli można już powiedzieć, że hype kart toty nadszedł po całości. Kto nie widział wczorajszego odcinka, powinien to doskonale zrobić, żeby wiedzieć, jakie dokładnie karty w drużynie toty będą. A dzisiaj porozmawiamy sobie o wszystkim, co musicie wiedzieć o zbliżającym się evencie toty. Nie wiem, czy pamiętacie, o czym wspominałem w ostatnim odcinku. Tak dla przykładu tutaj macie całą drużynę tygodnia, która dzisiaj się pojawi. Jeżeli będzie taka, jak napisał, no to sami możecie sobie tylko zdawać sprawę, jak wiele informacji właśnie ten ziomek posiada. Czy to się sprawdziło, czy nie, możecie wziąć sobie karty drużyny tygodnia i sami porównać. Ja jeszcze chciałem podziękować ostatnim subskrybentom, kłaniam się przed wami nisko, dziękuję, że pomagacie mi w walce o jeszcze wyższe cele i dodatkowo przypominam, że odcinki pojawiają się codziennie o godzinie szesnastej trzydzieści. No i na sam start zacznijmy od absolutnej podstawy, którą każdy z was musi wiedzieć, żeby uniknąć głupich pytań. Od dwudziestego pierwszego stycznia rusza event toty i na sam początek będziemy mieli do trafienia tylko i wyłącznie napastników. Od dwudziestego trzeciego stycznia w paczkach będziemy mogli trafiać tylko i wyłącznie pomocników, a od dwudziestego szóstego stycznia będziemy mogli trafiać tylko i wyłącznie obrońców, no i tutaj jeszcze bramkarza. Natomiast od dwudziestego ósmego stycznia będziemy mogli już trafić absolutnie wszystkie karty, które będą w drużynie roku. Na sam start, jeżeli chodzi o te przecieki, które prawdopodobnie się sprawdzą, zresztą tak jak widzieliście chociażby z tą drużyną Team of the Week, tak na samym początku materiału, rzeczywiście tamte nazwiska się sprawdziły, a w tym przypadku na sam początek chciałem potwierdzić jedną rzecz, a mianowicie, że znowu będą te rozbudowy, które są co roku. Wiecie, no niby są co roku, ale w tym roku mogli w jakiś sposób zaskoczyć graczy, ale nie, nie zaskoczą. Będą rozbudowy zarówno z Premier League, jak i z Ligę, Serie A, Bundesligi oraz La Liga. Ta Ligę oczywiście musi być. No i natomiast będziemy mogli z nich trafić dwunastu złotych piłkarzy, z czego trzech rzadkich. Także wygląda to naprawdę całkiem przyzwoicie. Aczkolwiek wiecie, no na pewno te z Ligę będą mega drogie z racji tego Mbappe, może ewentualnie Neymara, ale jeszcze Marquinhos, Hakimi, Donnarumma, nie no. Te z Ligę będą na tyle drogie, że każdy, kto zainwestował w to siano, na pewno tyle zarobi, że to głowa mała. Kolejną ciekawostką na zbliżający się event toty jest przeciek związany z tym, co pojawi się nie tutaj w przypadku S B C, ale właśnie w przypadku sklepu, gdzie będziemy mogli zakupić za FIFA Pointsy bądź zwykłe coinsy paczkę, która zawiera sześciu napastników z jednym z przynajmniej ocenionym na osiemdziesiąt trzy plus, z sześcioma pomocnikami, również z jednym ocenionym na co najmniej osiemdziesiąt trzy plus oraz sześcioma obrońcami, w tym bramkarzami i również ocenionymi na osiemdziesiąt trzy plus. Także no powiem wam, że wygląda to całkiem nieźle.
No ale wiadomo, paczki są po to, żeby E A mogła zarobić jak najwięcej pitosu. Jeszcze na szybko jedno sprostowanie, bo często się pytacie, Mexu, kiedy będzie ten pik właśnie z jedną z trzech kart do wyboru bohaterów F U T. Jak wiecie, wspominałem o tym na jednym z ostatnich materiałów, to zostało dodane już do kodu gry, więc to tak naprawdę zależy tylko i wyłącznie od twórców, kiedy zostanie dodane to już właśnie do S B C, ale myślę, że trzeba oczekiwać tego, jak już się zacznie event, prawdopodobnie w weekend, ale może być też na dniach po weekendzie, może być nawet dzisiaj, tego jeszcze nie wiadomo, ale spokojnie, bo takie S B C się pojawi. Z takich pomniejszych głupot, jeżeli kogoś to interesuje albo sobie jeszcze wsadził pieniądze w to, to jutro pojawią się w ważnych meczach takie mecze jak Milan z Juventusem, P S V z Ajaxem, Lyon z Saint-Étienne oraz Sporting z Bragą. Oczywiście przez jutro rozumiem, że dzisiaj właśnie w tych S B C się pojawią, także jeżeli ktoś z Was zainwestował siano, to może być już trochę spokojniejszy, że może mu się zwróci, ale nie wydaje mi się, żeby w tych czasach już tak dużo osób inwestowało w ważne mecze. Jak co roku również właśnie w tym evencie toty pojawi się karta, która będzie flashbackiem tak zwanym toty, czyli będzie kartą wspominkową związaną właśnie z tym okresem gry. I w tamtym przypadku rok temu Franck Ribery albo Franck Ribery był piłkarzem, który otrzymał tak zabójczą kartę ze statystykami pięć na pięć. W ogóle ta karta była niesamowita. Również z tego co pamiętam była droga, natomiast ja już wiem i wy zaraz się dowiecie, jaka karta w tym roku otrzyma właśnie taką zasłużoną pozycję i będzie w S B C. Ciekawe, czy ktoś z was trafi. Macie trzy sekundy, trzy, dwa, jeden. Tym piłkarzem będzie, moi drodzy, Harry Kane i prawdopodobnie właśnie takie statystyki na tej karcie będzie miał, więc one wyglądają nieźle. osiemdziesiąt osiem pace'a, więc to jest naprawdę spory boost pace'a i to właśnie będzie związane z kartą z sezonu siedemnaście osiemnaście i z tych właśnie lików od FUT Sheriffa prawdopodobnie właśnie to Harry Kane będzie tą kartą, także myślę, że całkiem spoko. Wydaje się bardzo przyzwoity, nie będzie miał takiej furory zapewne jak właśnie Franck Ribery, ale nadal będzie dobry. Ciekawe jak będzie stał z gwiazdkami, to jest dość zastanawiające, aczkolwiek nie zmienia to faktu, że to właśnie Harry Kane ma się w tym roku pojawić. No i mamy już pierwsze poważniejsze liki, jeżeli chodzi o oficjalne statystyki na kartach toty i w tym wypadku na sam start Kylian Mbappe, ponieważ na ten moment zostały pokazane tylko i wyłącznie karty napastników. Jeszcze nie wiemy, jakie będą poszczególne statystyki bramkarzy, obrońców i pomocników, natomiast podzielę Wam się teraz refleksjami, jeżeli chodzi o napastników. I na sam start właśnie Kylian Mbappe i jego karta nieziemska, dziewięćdziesiąt dziewięć pace'a, dziewięć osiem driblingu, dziewięć pięć strzałów, czterdzieści cztery defensywy to bez różnicy, dziewięćdziesiąt podań i osiemdziesiąt osiem fizyczności, dodatkowo pięć na cztery gwiazdek sprawia, że Kylian Mbappe będzie prawdziwym kozakiem do końca tej gry. To jest tak naprawdę karta endgame'owa. Jeżeli ktoś teraz trafi Kyliana Mbappe, to również ma już kartę w stu procentach do końca gry.
No i Kylian jest właśnie tą kartą z, ta, z tymi statystykami, najprawdopodobniej go zobaczymy. Właściwie to już na sto procent, ale wiecie, to są liki, więc zawsze istnieje jakaś szansa, że E A zaskoczy i może całkowicie zmieni drużynę roku, ale nie, bo ona już jest podobno w kodzie gry, także bez problemu właśnie taka będzie, jak przedstawiała na ostatnich odcinkach, ale wiecie, zawsze jest ten jeden procent szansy, że coś się zmieni, chociażby tak jak z kartami Foot versus Red i oraz tymi Ice, chyba Hot oraz Ice, już nie pamiętam, jak się nazywały te czerwone. One też miały mieć wszystkie zmienione gwiazdki, a ostatecznie nie miały i to nie dlatego, że się mylili osoby, które likowały te karty, tylko dlatego, że E A w ostatniej chwili zmieniła, robiąc przy tym najgorszy event w tym roku. Zanim Robert Lewandowski, to Leo Messi i jego karta drużyny roku. Jak widzicie, dziewięćdziesiąt trzy pace'a, dziewięćdziesiąt dziewięć driblingu, dziewięć siedem strzałów, czterdzieści defensywy, dziewięćdziesiąt osiem podań oraz siedemdziesiąt sześć fizyczności sprawiają, że jest to absolutnie kolejna karta endgame'owa. Jeżeli chodzi tutaj o statystyki z poprzedniego roku, to ma taki sam pace, minus jeden strzelania, plus jeden podań, taki sam dribbling, minus trzy defensywy oraz plus trzy fizyczności, czyli te statystyki całkiem na spory plus. No ale Leo Messi to jest również karta, która jest niesamowita. dziewięćdziesiąt osiem oceny ogólnej, nie wiem, o co jej chodzi w tym roku, również żadna karta prawdopodobnie na ten moment z tego, co wychodzi z lików, nie będzie miała oceny dziewięćdziesiąt dziewięć, bo tutaj spoiler, Robert Lewandowski również takiej karty nie otrzyma, zaraz sobie do Robercika przejdziemy, aczkolwiek Leo Messi też będzie miał ocenę dziewięćdziesiąt osiem i no nie, no nie ma szans, że nie wiem, Marquinhos, Donnarumma karty dziewięćdziesiąt dziewięć nie otrzymają, więc w tym roku również karta drużyny roku prawdopodobnie bez oceny maksymalnej. Może po prostu szykują to na tocy, że była jeszcze ciekawostka taka, że jest właśnie najlepsza karta, a nie tak jak w zeszłych latach dziewięćdziesiąt dziewięć będzie kilka kart, bo to bez sensu. Pan król Robert Lewandowski polskiej piłki nożnej bezapelacyjnie otrzyma w tym roku ocenę dziewięćdziesiąt osiem, ale co ważne, z poprzednimi latami dostał plus dwa pace'a, więc moim zdaniem jest to super zmiana. Strzelanie ma takie samo ocenione na dziewięćdziesiąt osiem, minus jeden podań, osiemdziesiąt siedem i tak spoko, plus jeden driblingu oraz plus jeden fizyczności, moi drodzy. Także Robert Lewandowski moim zdaniem będzie miał najlepszą kartę w historii, przynajmniej jedną z najlepszych, jakie kiedykolwiek miał, bo dziewięć trzy pace'a, dziewięć pięć driblingu, dziewięć osiem strzałów naprawdę robią z niego niesamowitego kozaka i mam nadzieję, że to nie będzie tak jak w poprzednich latach jedna z najtańszych kart toty, bo Robert Lewandowski absolutnie na to nie zasługuje, żeby aż tak mieć jakby taką ujmę trochę, no bo jednak najtańsza karta toty. No ale dobra, to i tak nie zmienia faktu, że to jest i tak wciąż karta drużyny roku, no byle kto się tam nie dostaje, chociaż moim zdaniem, tak jak mówię, będzie to najlepsza karta toty Roberta Lewandowskiego w historii i prawdopodobnie może być to już całkowicie najlepsza karta Roberta Lewandowskiego w historii, no może w przyszłym roku jeszcze pokaże bardziej klasę, ale nie sądzę. Chociaż kto wie, kto wie, ale w tym roku takie osiągnięcia, że będzie ciężko to przebić. No i na sam koniec taka mała ciekawostka wrzucona przed chwilą właśnie przez szeryfa. To również powraca w tym roku, prawdopodobnie będziemy mieli stroje flashback toty. Całkiem spoko, bo one są naprawdę mega ładne, ale to już taka, wiecie, ciekawostka, która absolutnie nic nie zmienia. Dawajcie znać w komentarzach, co sądzicie na ten moment o tym, jak zapowiada się event toty. Czy wam się podoba, czy raczej myślicie, że będzie lipa? Moim zdaniem wygląda to całkiem nieźle. Tam widziałem dużo różnych komentarzy pokroju, że drużyna roku jest absolutnie sprzedana przez wzgląd na to, żeby tylko i wyłącznie jak najwięcej właśnie paczuszek z rynku sprzedać, bo karty meta dostają najbardziej grywalni piłkarze w fifie. Po części się z tym zgodzę, jest to również marketing, ale moim zdaniem ta drużyna roku nie jest aż taka zła. Ciekawe, jaki będzie dwunasty zawodnik, dawajcie znać w komentarzu, co sądzicie i do usłyszenia już jutro o godzinie szesnastej trzydzieści.